Hej, tu Wybredna Maruda i witam się z Wami chyba w Waszym ulubionym filmie, jeżeli chodzi o różne cykle na tym moim kanale, czyli w Book Haulu. Pokażę Wam dzisiaj mnóstwo nowych książek, jakie wzbogaciły moją biblioteczkę w ostatnim czasie i jest tutaj tyle perełek, jestem nimi otoczona, tyle perełek, że po prostu nie wiem, od czego zacząć. Miłość wielka, nie mam gdzie tego kłaść, dlatego leżą sobie wokół mnie. Zacznijmy może od tego kartonu. Czy zamówiłam coś z Amazona? Nie. Zamówiłam coś z Vinted. Są to książki teoretycznie używane, dlatego zostały zapakowane w co tam osoba wysyłająca akurat miała. Natomiast same książki są jak nowe, a być może faktycznie są nowe, bo nawet te wstążeczki nie są wyciągnięte. I jest to, proszę Państwa, taki oto zestaw powieści <laughs> drobnych i poręcznych. Jak już kiedyś wspominałam, ja chcę mieć wszystkie książki Brandona Sandersona u siebie na półce, dlatego mam Drogę Królów, tom pierwszy Archiwum Burzowego Światła, Słowa Światłości, tom drugi Archiwum Burzowego Światła, Dawca Przysięgi, część pierwsza tomu trzeciego Archiwum Burzowego Światła i Dawca Przysięgi, część druga tomu trzeciego. Czy ktoś to ogarnie? No i jeszcze część pierwszą tomu czwartego. Również Archiwum Burzowego Światła. Także taki piękny zestaw jest już mój, nie mogę się doczekać, aż to wszystko przeczytam. I za to na Vinted dałam jakąś stówę dosłownie, w tym przesyłka, także opłaca się czasem, czasem można fajne rzeczy tam wyhaczyć. Swoją drogą ja też na Vinted sprzedaję, więc możecie wygooglać tam Wybredną Marudę i sobie kupić coś ode mnie, żebym ja miała więcej pieniędzy na kolejne książki Brandona Sandersona. <laughs> Drugi unboxing dzisiejszego book haula to Świat Książki. Kupiłam sobie tam kilka książek i bardzo długo czekałam. Zaraz się dowiecie dlaczego. Jak już od Sandersona zaczęłam, to Sandersonem idźmy dalej. Mam tu Rytmatystę, czyli kolejną powieść od Brandona. To już chyba nie jest jakoś tam powiązane z cyklami, wydaje mi się, że to można czytać w dowolnym momencie. I Migawka, to jest cieniusieńka książeczka. Wiem, że Brandon tak średnio się spisuje w krótkich formach, chociaż Legion mi się całkiem podobał, ale faktycznie mógłby być dłuższy. I to jest już bardziej kryminalne, ale chyba nadal z elementami fantastyki. Nie wydaje mi się, żeby Brandon umiał pisać coś innego niż fantastyka. Także moja kolekcja z Brandonem się powoli zapełnia. W tejże paczce znalazła się także Wonder Woman. Ja nie jestem wielką fanką tej superbohaterki, ja w ogóle nie jestem wielką fanką uniwersum DC, ja jestem raczej Team Marvel. Natomiast jest to książka autorstwa Leigh Bardugo, a wobec niej również mam pewne zobowiązania, to znaczy ja sobie obiecałam, że wszystkie jej książki będę miała na półce, więc chcę sprawdzić, jak sobie autorka w takiej odsłonie poradziła. No i tą długo wyczekiwaną książką ze względu na przesuwaną premierę były Rządy Wilków. Również Leigh Bardugo, czyli drugi tom Króla z bliznami, którego wciąż nie przeczytałam, także no spoiler please. I się nie mogę doczekać, nie mogę się doczekać. Jestem właśnie w trakcie rereadu wszystkich książek od Bardugo, z tego uniwersum Griszów, jak widzieliście, jest pełno filmów na kanale, które cały czas realizuję, których będzie jeszcze więcej, bo mam kilka w planach. Boję się, boję się, bo widziałam reakcję ludzi, że płaczą.
To nie jest dobry znak. I już nie zakup, ale prezent. Wpadajcie na konto Dwie Strony Kultury, ponieważ Dziewiąty Dom jest mój. Dziękuję. Ja nie wiem, dlaczego ludzie są dla mnie tacy mili i dają mi książki za darmo. <laughs> Ale kolejna książka Leigh Bardugo na mojej półce, Dziewiąty Dom, jest historią już oderwaną od uniwersum Griszów, jest bardziej dorosłą kryminalną, mimo że główna bohaterka jest wciąż nastolatką. Nie jestem do końca przekonana, czy tutaj znowu nie było takie chapanie wszystkiego, czyli niby powieść dla dorosłych, żeby złapać dorosłych, ale jednocześnie z nastoletnią bohaterką, żeby tych młodych czytelników również przyciągnąć. Jest podobno dość brutalnie mrocznie, jest krew i dziwne rzeczy, więc będę czytać, będę czytać. To jest jedna z książek, głosowaliście na Instagramie, co mam teraz czytać i tak dalej, więc zapraszam również na Instagrama Wybrednej Marudy. I ta książka idzie łeb w łeb z kolejną nowością na mojej półce, czyli Niewidzialne życie Addie LaRue. To jest historia, którą ja bardzo chciałam przeczytać, kiedy się tylko dowiedziałam, że ona powstanie, mimo że ja z V. Schwab mam takie love-hate relation, jej Vicious bardzo mi się podobało, natomiast mroczniejszy odcień magii w ogóle do mnie nie dotarł, jakoś się odbiłam od tej historii. Więc jestem ciekawa, jak ocenię to, tym bardziej, że najpierw pojawiło się mnóstwo pozytywnych opinii, to była bardzo hypowana książka, a u mnie hype raczej działa średnio. Natomiast później zaczęło pojawiać się coraz więcej tych negatywnych opinii, że jednak trochę nudne, przegadane i tak dalej. Zobaczymy, mam pewne obawy co do czytania, bo okej, książka wygląda pięknie z tymi niebieskimi stronicami, ale chyba byłoby lepiej, gdyby sam grzbiet był niebieski. Trochę się boję, że będę tutaj dostawać oczopląsu podczas lektury, kiedy mi to niebieskie będzie świeciło dookoła. Także to są te dwie książki, które prawdopodobnie będę czytać w najbliższym czasie, bo tak zadecydował lud. I teraz przechodzimy do kolejnych książek. Co tutaj mam? Akademia Mrocznych Zaklęć w próbie śmierci od wydawnictwa Winidia. I jeszcze tego nie czytałam i mówiąc szczerze, jak na razie za bardzo mnie do tego nie ciągnie. Obawiam się, że jestem troszeczkę za stara. Poza tym historie tego typu z tą akademią i no nie, jakoś z jakiegoś powodu zawsze te historie przechodzą gdzieś obok mnie i kompletnie do mnie nie przemawiają. Widocznie to nie jest motyw, w którym ja się dobrze czuję i który mnie jakoś tam zachęca do lektury. Dość podobnie było w Przebudzeniu Powietrza. To jest akurat książka, którą przeczytałam, o której mówiłam Wam we wrap-upie ostatnim. To jest historia pełna magii i w ogóle, tylko że ona została napisana w 2015 roku i to bardzo widać. To jest ta tematyka tych wszystkich magicznych szkół, gdzie dziewczyna okazuje się, że ma supermoce, a o tym nie wiedziała i się musi gdzieś tam zakochać w kimś tam. Taki trochę trylogia Czarnego Maga, trochę Okrutny Książę, trochę Porwana Pieśniarka, ale niestety styl autorki kompletnie do mnie nie przemówił i strasznie mi się to czytało. To akurat nie polecam. Na przeczytanie czeka jeszcze Tkając świt, również od wydawnictwa Winidia, i z tą powieścią mam poważny problem, znaczy ja jej nie czytałam. To nie jest problem jakoś tam związany z jakością, tylko chodzi o to, że To jest Mulan, znaczy tak to jest reklamowane jako projekt Runaway w połączeniu z Mulan. Ja nigdy nie lubiłam Mulan. Wydaje mi się, że ja nigdy w życiu nie obejrzałam animacji Mulan w całości. Być może jestem złym człowiekiem, być może popełniłam jakiś ogromny błąd i moje dzieciństwo zrujnowało mi resztę mojego dorosłego życia. Może, ale z jakiegoś powodu Mulan... Więc też nie ciągnie mnie do tego. Dalej mam Enolę Holmes, czwarty tom, już czwarty tom, ekranizacja jest na Netflixie. Robiłam Wam na kanale porównanie książka-film. Recenzowałam Wam 3 tomy tych książek, natomiast dotarł do mnie również czwarty tom, który jeszcze przede mną, będę go czytać. To są powieści takie raczej middle grade, wydaje mi się, że dla młodszych odbiorców niż film. Film został tak zrealizowany, żeby trafić, wiecie, i do rodziców, i do dzieci, młodzieży. No i ale spoko, nie? Ja lubię klimaty Sherlockowe, to jest jak najbardziej o Sherlocku, to ja Wam jeszcze za chwilę powiem, jak tutaj się dokopię do reszty tych książek. Kolejne dwie książki, o których mówiłam Wam tym razem na blogu i link również będzie w opisie, to Super Przypał i Jeszcze Większy Przypał. To są dwa tomy jednej serii młodzieżowej, takiej, która przypomniała mi, jak to byłam <laughs> kiedyś młoda. Młodym dziecięciem byłam. Tutaj nasza główna bohaterka ma takie typowo nastoletnie problemy dotyczące szkoły, przyjaciół, pierwszych miłości, dotyczące tego, że hej, na komediach romantycznych Jennifer Lopez zawsze tak ładnie się potyka i tak uroczo upada przed tym swoim wybrankiem serca. Dlaczego ja zawsze jak się przewrócę, to muszę wpaść w psią kupę? To jest ten poziom żartów i tak dalej, ale wydaje mi się, że właśnie dla takiej młodzieży, co to czytają fanfiction, takie gimnazjum, teraz już nie ma gimnazjum, prawda? No ale to jest ten typ. Czyli zupełnie inaczej niż Pharmacon, również dwa tomy, tom pierwszy, drugi, tak naprawdę to jest jedna książka i żeby poznać całą historię, musicie kupić oba tomy naraz. I o Pharmaconie opowiadałam Wam na kanale, analizując troszeczkę gatunki, bo z jednej strony jest to thriller socjologiczny, z drugiej thriller technologiczny, mamy trochę fantastyki, mamy trochę kryminału, tu się bardzo dużo dzieje. Powieści może, które mnie nie zachwyciły, bo ja po prostu nie jestem chyba odpowiednią grupą docelową, ale bardzo miło było mi po prostu przekonać się, jak to zadziała w moim wypadku. Było to fajne po prostu doświadczenie, taki powiedzmy eksperyment czytelniczy. Wrażenia z tegoż eksperymentu również Wam podlinkuję w opisie. Kolejne książki od Winnie Dia, których wciąż nie przeczytałam, to Krew i miód, czyli drugi tom Gołębia i Węża. I to jest akurat powieść, do której jakoś tak ostatnio mnie w tym miesiącu ciągnie i wydaje mi się, że być może za tego gołębia się w końcu zabiorę, żeby się przekonać. Opowiadałam Wam o nim w książkach, które można by przeczytać, jeżeli podobał nam się Cień i Kość serial, jeżeli tęsknimy za tym światem, ponieważ bardzo kojarzy mi się to z historią Niny i Matejasa. Wiedźma i ganiający ją Ganiacz wiedźm. Jakościowo z tego, co słyszałam, to takie średnie, ale tak tematycznie mi się to skojarzyło. I jeszcze mam ten Sabat nie upadnie, czyli drugi tom Te wiedźmy nie płoną, książka, o której też swojego czasu było bardzo głośno i teraz jakoś ten hype przycichł, mam wrażenie. Historia o wiedźmach z wątkami LGBT+, tyle wiem, nic więcej nie wiem. Kiedyś się dowiem, jak przeczytam. Mam tutaj również coś dla młodszych odbiorców. Jest to Malamander, powieść taka middle grade, która może młodszego odbiorcę wprowadzić zarówno w świat fantastyki, jak i w świat nieco kryminalny, związany taki powiedzmy z Sherlockiem. Bardzo miłe, bardzo sympatyczne, również jest osobny film na kanale. Co więcej, jest sesja fotograficzna ze mną w zielonej farbie, więc zapraszam na Instagrama. No i jeszcze W jednej chwili, czyli powieść, którą również recenzowałam Wam na kanale, taka bardzo smutna, która kojarzy mi się z Zostań jeśli kochasz, wróć jeśli kochasz, nie pamiętam ile tych tytułów, Nostalgia Anioła, czyli wszystkie te historie, gdzie jeden z bohaterów ginie i potem obserwuje życie. Tylko że mam wrażenie, że W jednej chwili ugryzło to z tej ciekawszej perspektywy, ponieważ nie skupia się na głównej bohaterce, która umiera, tylko na rodzinie i na tym, jak rodzina na to zareaguje, jak sobie z tym radzi, jakie ma traumy i tak dalej. I to było bardzo dobre zagranie moim zdaniem. Film z dłuższą opinią również jest na kanale, link będzie w opisie. I za chwilę płynnie przejdziemy do innej dziedziny tego book haula. Mam tutaj również dziennik Wyprawa 1907, dostałam to od Fox Games. I ja już kiedyś Wam pokazywałam dzienniki z tego cyklu jako wielka fanka Sherlocka Holmesa. Uwielbiam rozwiązywać te zagadki, bo tu naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Tu są zagadki typu, o, masz taką stronę i teraz musisz w telefonie, w internecie wpisać hasło, które jest rozwiązaniem tej zagadki, które pozwoli Ci przejść do następnej. Tylko o co tu chodzi? Jakby to jest wszystko, tu nie ma nic więcej, tak? Albo wykreślanka. No wykreślanka teoretycznie prosta rzecz, tylko co ty masz tu wykreślić, jak tutaj nie ma żadnych słów? Czy jakieś inne czachy czy drzwi masz narysowane i tak naprawdę nie wiadomo, czego trzeba szukać. Ja bardzo lubię zagadki tego typu, troszeczkę to nam rozrusza szare komórki i tymże sposobem płynnie przejdę od interaktywnych gier książkowych do interaktywnych gier planszowych. <laughs> Bo dotarło do mnie też kilka nowych planszówek. Ja ostatnio tak sobie pogrywam, bo ta pandemia, to wiecie, siedzi się w domu, to się gra. 7 słów to jest planszówka, która troszeczkę przypomina Scrabble, tylko że mamy na kartach te litery i z liter układamy hasła. Ja nie lubię takich tych leksykalnych gier, mówiąc szczerze właśnie. To mi już bardziej ten Rummikub, czy tam Rumi coś tam pasowało, bo były cyferki, ja jestem matwizem. Natomiast kolejne gry, proszę Państwa, to jest już tak totalnie moje Sherlockowe uwielbienie. Jedna gra to Detektyw, gra idealna dla fanów Sherlocka Holmesa, gra bardzo interaktywna i bardzo trudna, to znaczy rozwiązujemy śledztwo, bierzemy udział w śledztwie, rozwiązujemy zagadkę kryminalną, tylko jesteśmy faktycznie detektywami, mamy dostęp do bazy, jak coś znajdziemy, jakiś ślad, to musimy w komputer wpisywać na przykład jakieś dane, żeby zobaczyć odciski palców, czy były gdzieś znalezione.
Tu nie mamy konkretnego rozwiązania, że w którymś momencie rzucimy kostką, ruszymy się pionkiem i powiedzą nam, mordercą jest ten. My musimy sobie sami ułożyć tą historię, sami zrozumieć kto, co, dlaczego zrobił, jakie miał motywacje i tak dalej. I w podobny sposób działa gra Detektyw, to jest sezon pierwszy, tylko że ona jest prostsza. To jest powiedzmy to, tylko że prostsze. Nie mamy aż tak skomplikowanej mechaniki gry, jest to troszeczkę łatwiejsze, przyjemniejsze i krótsze. Natomiast, bo detektyw to jak usiądziesz, to głowa po prostu paruje. I w nieco podobnym klimacie są Kroniki Zbrodni, seria Millennium to jest 1400, teraz wychodzi jeszcze 1900 i 2000 coś tam. Tylko że ta gra jest bardziej karciana, a jednocześnie dzieje się w telefonie, bo rozkładamy sobie karty i skanujemy kody QR i w ten sposób na przykład przepytujemy różnych świadków i tak dalej. I jeszcze Paranormalni Detektywi i to jest taka bardzo fajna, rozrywkowa gra, powiedziałabym imprezowa, bo jeden z graczy jest duchem, nie może na przykład mówić, musi powiedzieć, jak zginął, ale nie mówiąc tego, tylko na przykład rysując coś na plecach drugiej osoby, albo wydając jakiś dźwięk, albo wskazując na coś palcem i wiecie, o ile to jest kwestia, ktoś mnie zastrzelił, to wystarczy narysować pistolet, to jest proste, ale jeżeli trzeba pokazać, że powiedzmy mordercą jest radca miasta, to narysuj mi radcę miasta tak, żebym wiedziała, że to radca miasta. <laughs> Także te gry znajdziecie na Blogasku. I co? I to chyba wszystko. Mnóstwo nowych książek, mnóstwo nowych super rzeczy. Przypominam, że jeżeli o którejś z nich mówiłam więcej, to znajdziecie w opisie linki i inne materiały. Przypominam również, że jestem na Vinted i możecie do mnie wpaść i coś kupić, bo ja nie trzymam książek raczej. Więc tak, to był ten wielki book haul. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, które z tych książek czytaliście i Wam się podobały. A my widzimy się w kolejnym filmie niebawem. No oczywiście zachęcam do oglądania innych materiałów i do zobaczenia. Cześć!